Siemano, ja jestem Czarek, a to jest mój AudioRespone do tego, co powiedział y, Feofan, dobry przyjaciel, dobry, mój znajomy, y, na temat ceny gier komputerowych. Zacytuję jego słowa. Y, poszedłem do Empiku zobaczyć, ile kosztuje gra Battlefield trzy i kosztowała dziewięćdziesiąt złotych, czy tam sto. Y, następnie poszedłem tydzień później sprawdzić, ile ta gra kosztuje i kosztowała sto pięćdziesiąt złotych. I powiedział też takie słowa, nie wiem, czy to dokładnie tak brzmiało, że to jest przesada za taką grę. I teraz y, moja wypowiedź na temat tego trochę, co on powiedział, i do ceny gier komputerowych właśnie. Jeżeli gra jest tworzona przez rok i pracuje nad nią dwustu ludzi, co najmniej, yy, gra musi swoje kosztować. Yy, jeżeli osoba taka jak Piotrek jest yy, właśnie oburzona ceną tej gry, proszę bardzo, niech zrobi sam y, taką grę, nawet tam już po studiach, y, na tym poziomie. I wtedy zobaczy, ile taka gra zabiera czasu tworzenia gry. Y, Zacytuję tekst chyba z gazety, ale ogólnie też z poradników. Stworzenie jednego drzewa, y, takiego jak w Crysisie dwójce, y, takie drzewo wymaga roku, roku, przesadziłem, stu pięćdziesięciu dni robienia. To jest dzień na jednego liścia w samym drzewie. I teraz tak, jeżeli samo robienie takiego drzewa jednej osobie zajmuje tyle, w takim razie dajmy na to, że jedno takie drzewo w ciągu tworzenia jego w ciągu powiedzmy tygodnia zajęłoby dwudziestu osobom. Teraz postawcie się na miejscu tych osób, które musiałyby robić właśnie tą grę. Ludzie poświęcają około dwóch lat na stworzenie dobrej gry. Jeżeli, tak jak chyba wcześniej powiedziałem, w zespół składa się dwieście osób, gra musi swoje kosztować, z tego powodu, iż stworzenie jej zabiera trochę czasu. To jest jeden z czynników wpływających na cenę gry. Kolejnym czynnikiem jest yy, to, że gra się sprzedaje. Zobaczcie, ile ta gra zarobiła po dwudziestu czterech godzinach od, pr- od promocji, od yy, premiery. Trochę zatkałoby ludzi, bo studio zrobiło w ciągu nie wiem jak krótkim czasie potworną y, sumę pieniędzy, przez którą podejrzewam dziesięciu z nas, z nas, z was słuchających tego audiologa nie zarobi razem wziętych przez całe życie. Więc samo mówi za siebie. Yy, dalej, tak jak Feo powiedział, że gra kosztowała tyle. Jeżeli nie zwraca się uwagi na napisy w stylu promocja trzydzieści procent taniej, to gratuluję. Yy, tak samo powiedział, że na Originie gra kosztuje siedemdziesiąt cztery złote. Specjalnie włączyłem Origina za to, co właśnie powiedział Piotrek.
Teraz dokładnie Wam przeczytam, co piszę na Originie. Tydzień wyprzedaży, zniżki do pięćdziesięciu procent. Promocja ważna do trzydziestego listopada. Na tej promocji można między innymi kupić Battlefielda trzy edycję premium za sto dwadzieścia cztery złote, czyli tyle, ile kosztuje normalna edycja bez dodatków. Yy, więc no niestety widzę, niektórzy nie umieją czytać reklam, yy, nad czym ubolewam, ponieważ potem robią z was tak naprawdę debili. Ech, tak, to jest, to jest właśnie taki punkt widzenia. Yy, co by tu jeszcze wam więcej powiedzieć o tej cenie gier? Yy, jeżeli może taka moja mała rada, gry najczęściej ku-, tanie są w MediaMarkcie, zawsze będzie dwadzieścia złotych różnicy niż w Empiku, co najmniej dycha jak w Tesco. Yy, no i to będzie na pewno dużo taniej, jak wyjdzie na Steamie, albo tak samo, albo lub, lub podobnie jak Originie. Osobiście jestem za pudełkowymi wersjami gier, bo przynajmniej wiem, co kupuję. I mogę zawsze zwrócić kasę. Bo znaczy, jeżeli produkt jest jakiś zły, prawda? Prawda. Dobrze. Yy, to by było raczej tyle z tego mojego punktu widzenia na temat gier, yy, komputerowych, cen gier komputerowych. Yy, czekam na wideo, znaczy wideo, AudioRespona Feo, bo jestem ciekaw, jak się wypowie na moje zdanie, które właśnie w tej chwili wam powiedziałem. Yy, a więc czekam na, na AudioRespona Feo i trzymajcie się. Siema.